Serdecznie witam Was na naszych zajęciach domowych, na których będę Wam pokazywać, co można zrobić z zestawów kreatywnych, które dostaliście od nas. Chciałabym Wam zaprezentować instrukcję wykonania jednego z zestawów, mianowicie koszulki. W zestawie tym macie do dyspozycji żelowy długopis, pastele do tkanin, dwie koszulki w różnych rozmiarach i 4 szablony. Możecie skorzystać z zaproponowanych szablonów, ale zachęcam do stworzenia własnego motywu. Zaczynamy od pierwszego kroku. Rozkładamy koszulkę naszą na stole najlepiej. W całą sobie musicie rozłożyć, żeby była wyprostowana, wszystko równe. Następnie wybrany przez nas szablon bądź z zestawu, czy chcielibyście zaprojektować własny, to proponuję stwórzcie ten szkic na jakiejś twardszej kartce, nie na cieniutkiej, żeby łatwiej Wam się pracowało. Zaczynamy. Ja tu wsuwam naszą papugę, umieszczam ją sobie tak na środku, więc starajcie się wedle miary możliwości wyprostować i ułożyć. Ok. Gładzę sobie tutaj tą powierzchnię, żeby lepiej było widać. I teraz tak, bierzemy długopis żelowy i zaznaczamy kontury. Jeżeli coś będzie dla Was niewidoczne, to staracie się to tutaj docisnąć koszulkę. Nie otwieramy, nie wyciągamy kartki, bo szablon nam się poruszy i możecie mieć problem z ułożeniem go z powrotem. Jeżeli coś nadal będzie niewidoczne, to proponuję gdzieś tam według własnego pomysłu dokończyć. Ale tutaj te koszulki dość mocno przebijają szablony. Jeżeli będziecie korzystać z własnych szablonów, to proponuję też zamiast długopisa czy ołówka użyć markera. Będzie to bardziej widoczne. I gotowe. Teraz wyciągniemy sobie nasz szablon i zobaczymy, jak nasz motyw prezentuje się bez. Tu mogę Wam pokazać z bliska, jak to wygląda. Tak.
Oczywiście całość, jak i długopis, tak i pastele, żeby wyprać koszulkę i żeby motyw nam się utrwalił, należy to przeprasować żelazkiem, ale dojdziemy do tego za chwileczkę. Dobrze, z powrotem wsadzam sobie nasz szablon do środka. Trzeba mieć jakieś tutaj twardsze podłoże. Jeżeli wysunęlibyśmy sobie ten nasz szablon, ciężko by nam się tutaj rysowało. I druga ważna sprawa, pastele mogą przebić się na drugą stronę, więc mielibyśmy niektóre motywy i na plecach. Będziemy brać pastele, które nam się spodobają. Oczywiście możemy sobie tu ozdobić papugę naszą wedle naszego uznania. Ta papuga będzie bardzo kolorowa. Ja zacznę tutaj sobie od pomarańczowej pasteli. Pamiętajcie, że pastele nie są ostro zakończone, więc trzeba sobie, jak chcemy dokładnie gdzieś narysować, przechylić ją lekko. O, w ten sposób sobie przetrzymuję. Znowu przytrzymujemy naszą koszulkę w miejscu, w którym aktualnie kolorujemy.
Jak już mamy nasz obrazek gotowy, przygotowujemy sobie żelazko, włączamy go na maksymalną temperaturę bez użycia pary i przeprasowujemy. Zanim przeprasujemy, przykładamy kartkę od góry na nasz motyw i prasujemy. I papuga jest gotowa, motyw mamy utrwalony. Po wypraniu się nam utrzyma na naszej koszulce.
Jestem bardzo ciekawa efektów Waszych prac i życzę Wam powodzenia.